Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie, zapraszam Was na haul. Dostałam kilka paczek, kupiłam również kilka rzeczy i pomyślałam sobie, że zbiorę to wszystko po prostu do kupy w jednym filmie i pokażę Wam, czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie, co będzie wchodziło do mojej pielęgnacji, co nie. Część już mogłyście rzeczy widzieć, ale części jeszcze nie, bo na przykład jedna paczka doszła wczoraj. Tak więc zacznę od rzeczy, które dostałam, bo to zawsze jest bardzo przyjemnie dostawać paczki. I dostałam paczkę od sklepu La.Rose, ponieważ od dzisiaj, czyli od 5 listopada do 9 listopada trwa u nich promocja minus 20% na polskie marki. I dostałam kilka takich hitów z tych polskich marek, więc bardzo się cieszę, że będę mogła niektóre rzeczy przetestować, wypróbować. I zrobiło mi się przepróbować, nowe słowo. W każdym razie, na przykład dostałam dwie rzeczy marki Lynia. Jest to tonik żelowy z kwasem glikolowym i powiem Wam, że rozważam właśnie, jakby tu zrobić, żeby go włączyć w najbliższą pielęgnację. Czy może ten tonik, który teraz mam w projekcie Zero, wyrzucić na czas i spróbować sobie ten, bo te toniki z Lynii bardzo mnie interesowały. One robią szał na YouTube już od, nie wiem, ze 2-3 lat mi się wydaje, a ja jakoś nigdy nie miałam nigdy z tej marki. No i druga rzecz to jest peeling AHA 30%, potem jest kwas migdałowy, winowy, glikolowy, mlekowy oraz cytrynowy. Powiem Wam tak, nie wiem, czy będę miała zastosowanie dla tego peelingu, dlatego że ja kiedyś używałam tego z The Ordinary, tego właśnie mocnego, ale nie mam za bardzo potrzeby na aż tak intensywne właśnie peelingi, tak więc zastanowię się nad tym jeszcze. Możliwe, że to po prostu pójdzie na rozdanie dla Was na 15 tysięcy. Mamy w tej chwili koło 14 500, 14 400 z hakiem, coś tam. Tak więc zbliżamy się do 15 tysięcy. Możliwe, że do końca roku wybije. Wtedy byłaby taka fajna paczka na przykład na Boże Narodzenie na 15 tysięcy. Tak więc całkiem możliwe, że to będzie akurat produkt, którym się z Wami podzielę. Następna marka to jest marka Hagi i od niej nic nie miałam, słuchajcie, więc dostałam tutaj naturalny balsam do ciała malinowy chruśnik. O, malinowy chruśnik to ja muszę powąchać. Dobrze, że on jest akurat taki otwarty, więc... Och, to pachnie. Mi się to kojarzy, nie wiem czy pamiętacie, kiedyś dla dzieci były takie kaszki mleczno-ryżowe. Nie pamiętam jaka firma, czy to Nestle miało, czy coś takiego. Wiecie, wsypywało się łyżkę, znaczy łyżkę, tam kilka łyżek takiego proszku i zalewało się to wodą i to się mieszało i powstawała taka papaciaciaja taka w zasadzie. I właśnie malinowa paciaciaja to była moja ulubiona, nawet jako dorosła osoba, ja nie wiem, jeszcze jakieś 5-6 lat temu jeszcze miałam w ogóle kupioną i czasami sobie taką kaszkę robiłam. I to mi właśnie taką malinową kaszką pachnie tak, ja bardzo lubię ten zapach. Dla mnie to nie jest sztuczny zapach maliny, to jest cudowny zapach malinowy. I nie wiem, czy nawet z tego względu nie pokuszę się o używanie właśnie tego balsamu, chociaż jak wiecie, ja jestem mało balsamowa. Tutaj jako drugi produkt to jest naturalne mydło lniane z peelingiem makowym. Wow, brzmi zachęcająco. Zobaczmy, czy da się to... Ok, nie będę tego dotykać, bo też jeszcze nie wiem, co z nim zrobię, natomiast pokażę Wam w ten sposób, że mamy tutaj właśnie takie drobinki makowe, ale pachnie jak... O, Jak on fajnie, on pachnie tak świeżo, bym powiedziała, lekko cytrusowo. Bardzo fajny zapach tego mydła jest. No, powiem Wam, że już za same zapachy Hagi ma u mnie plus. Kolejna polska marka, czyli Rosadia. Również dwa produkty, krem odżywczy na noc. Krem sobie na chwilkę jeszcze trochę poczeka, bo jak wiecie, w tej chwili zużywam krem marki Tiam, który notabene też można w La Rose dostać. Natomiast ten sobie musi troszeczkę poczekać. Oraz peeling do ciała, mielone pestki dzikiej róży. Ja akurat, ponieważ ten peeling jest zaklejony, pozwólcie, że ja go nie będę otwierać, bo możliwe, że to też będzie produkt, który po prostu oddam Wam w rozdaniu, ponieważ jak wiecie, ja zapachu róży akurat nie lubię za bardzo. Następnie marka Koi, z czego się bardzo cieszę, bo akurat o tych produktach, znaczy o tej marce jest bardzo głośno i na YouTubach, i na Instagramie i byłam bardzo ciekawa tej marki, ale jakoś ciągle się nie składało mi, żebym coś wypróbowała. A tutaj dostałam dwa produkty, będę mogła sobie wypróbować. Mamy płyn micelarny o pojemności 100 ml w szklanym opakowaniu, więc tutaj jeśli chodzi o recykling, to bardzo dobrze. Oraz serum dwufazowe, śliwka kakadu, rokitnik, olej z marchwi. I ja już to serum włączyłam w ogóle do projektu Zero, więc już tak możecie zobaczyć, że jest pewnego rodzaju zużycie. Widać tą dwufazowość, więc oczywiście przed użyciem należy go wstrząsnąć. Natomiast on, jak ja go nakładam, to słuchajcie, dla mnie on pachnie cynamonem. Albo taką dynią z cynamonem, takim ciastem po prostu świątecznym. Więc zastanawiam się, czy co tutaj tak jakby, co daje ten zapach, czy ten olej z marchwi daje taki zapach? Kilka razy już tego serum użyłam, natomiast jeszcze za mało, żebym mogła wyrazić swoją opinię, ale na pewno w podsumowaniu miesiąca będzie, no bo powiem Wam, że no z chęcią go używam, tyle na razie powiem. Kolejna marka to jest Creamy, ja akurat tą markę dobrze znam. Miałam też między innymi z tej marki, jak to się nazywa, hydrolat z czarnej porzeczki. Tutaj mam akurat olejek do mycia i demakijażu twarzy Moringa Pure, więc bardzo się cieszę, bo w tej chwili akurat mam balsam z Flaw do demakijażu, który bardzo szybko mi po prostu się zużyje, więc myślę, że kolejny produkt to akurat będzie ten. I takie dwa małe kremy. Jeden to jest kojąca maseczka krem na noc dla każdego rodzaju cery, a drugie to jest rewitalizująco regenerujący krem pod oczy. Tak więc to są akurat produkty, które troszeczkę poczekają na swoją kolej, dlatego że kremy pod oczy mam w tej chwili dwa otwarte, więc wiecie, żeby za dużo nie było. Natomiast słuchajcie, to na co się bardzo cieszę, to jest marka Uzdrovisco. Ja kilka razy wspominałam Wam na kanale, ale już od jakiegoś czasu marki nie miałam u siebie, więc przypomnę tylko, że ja markę Uzdrovisco poznałam na jednej z konferencji w ogóle Blog Media. Dawno, dawno temu, jak te konferencje jeszcze były. Czyli to był jakiś 2019 albo może nawet 18. I to jest bardzo fajna marka. Jeszcze wyciągnęłam drugi produkt, który od nich dostałam. To jest bardzo fajna marka z ciekawymi produktami, ciekawymi składami. Naprawdę Warto się nią zainteresować. Ja miałam kilka od nich produktów, no właśnie te ze 2 albo 3 lata temu i nie miałam nic z tych nowych serii, więc właśnie bardzo mnie to cieszy. Słyszałam od Oli, hej Alex K, bo ona ten tonik akurat miała, że ten tonik jest rewelacyjny, tylko wiecie, zrobi mi się trochę za dużo toników, więc muszę się zastanowić, który jak używać, ale to bardzo mnie cieszy, bo to jest rozjaśniające serum z witaminą C pod oczy. I jakiś czas temu Was właśnie pytałam, czy jest jakieś serum pod oczy, które byście mi poleciły, bo to serum pod oczy z Basic Lab trochę tak nie za bardzo na mnie zrobiło wrażenie, po 3 tygodniach się skończyło i byłam strasznie rozczarowana. Więc z tego jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona, szczególnie, że jak dojdę zaraz, to dojdę jeszcze do kolejnej paczki, to Wam powiem, ale tu akurat z tego serum naprawdę bardzo się cieszę. No i jeszcze jedna polska marka, czyli Senelle. Mamy tutaj żel saponinowy. Słuchajcie, to jest pierwsze słowo, które pierwszy raz w życiu słyszę. Saponinowy żel do mycia twarzy, więc tu akurat no, żeli mam dostatek, tak więc żel troszeczkę poczeka, ale co mnie bardzo cieszy, to jest peeling do twarzy odnawiający, który zawiera zmielone łupiny migdałów i kokosa. Tak więc jego zapach musi być zarąbisty, a ponieważ ja peelingi do twarzy bardzo lubię, no to otwórzmy i sprawdźmy, czy się nie mylę. Nic nie czuć. Nie, tak się nie da tego otworzyć. Ok, to trzeba go tak troszkę zebrać na dłoń. Nie czuć za bardzo żadnego zapachu, powiem Wam. Trochę jestem rozczarowana brakiem zapachu, ale podoba mi się ten peeling. Jest taki bardzo, bardzo delikatny. Nie wiem, czemu Wam pokazuję, bo w zasadzie nic nie widać. Jest bardzo, bardzo delikatny, ale ma bardzo dużo drobniutkich drobinek, czyli on będzie taki delikatnie ścierający, tak jak wiecie, jak polerka o wysokiej gramaturze jakby tego papieru ściernego, tak więc tu akurat wydaje mi się, że może być to naprawdę bardzo fajne. I ostatnia marka, czyli Orientana, i tutaj jest ajurwedyjska terapia do włosów z wąkrotką azjatycką oraz peeling do ust właśnie w formie takiego skrobaczka. Tak więc jeżeli któryś z tych produktów Was zainteresował, no to na stronie La.Rose teraz możecie je kupić 20% taniej. Kod macie też w opisie, jak również linki do wszystkich produktów. Ja powiem Wam, że już kilka mam na oku, a pozostałe muszę sobie ustawić jakoś w pielęgnacji. Szczególnie właśnie to serum, dlatego że tutaj również dostałam też od marki Caudalie serię z witaminą C. I tutaj jest między innymi krem pod oczy z witaminą C. Więc ponieważ ja kremy pod oczy jeszcze mam, to tak sobie pomyślałam, że na razie włączę to serum z witaminą C.
Bo wtedy tamte kremy pod oczy są kremami pod oczy, tutaj mam serum, a potem za jakiś czas właśnie będę mogła włączyć krem pod oczy z witaminą C, żeby trochę nie przedobrzyć, wiecie, z tą witaminą. Tak więc tutaj jest serum z witaminą C, jest jeszcze serum pod oczy, Boże, krem pod oczy, co ja wygaduję? Krem pod oczy, ale jest jeszcze właśnie serum do twarzy z witaminą C. I to idzie zaraz do użytku, dlatego że ja sera z Caudalie bardzo, bardzo lubię. One są przyjemne, super się wiecie, rozsmarowują na skórze, super się wchłaniają, tak więc to jest akurat jak najbardziej na plus. I ostatnia rzecz, nad którą się zastanawiam, bo tu muszę pomyśleć, gdzie znajdę na nią miejsce w mojej pielęgnacji, bo tutaj jest po prostu taki nocny olejek właśnie z witaminą C, ale on też jest napisany, że to jest detox oil. Więc jest to taki dosyć ciekawy produkt, wiecie, jako ostatni taki etap właśnie kilka kropel tego olejku. Więc możliwe, że na przykład będę, ponieważ to serum na przykład z Koi jest też trochę takie olejowe, no bo ono jest dwufazowe. Więc żeby za dużo tych olejowych takich warstw nie było, to może będę stosować je na przykład zamiennie. Jeszcze zobaczę, bo to serum mnie bardzo ciekawi. Naprawdę, mam ochotę je otworzyć, więc chciałabym jakoś je, wiecie, wpasować. No ale też chcę zobaczyć, na ile to serum będzie dawało sobie radę, więc możliwe, że po prostu to już używam, nie wiem, ponad tydzień, wydaje mi się, albo nawet nie wiem, kiedy był projekt Zero. Bo jak był projekt Zero, to już Wam o tym serum mówiłam i tego samego dnia zaczęłam go używać, więc chciałabym właśnie jeszcze tak jakoś pomyślę, po prostu pomyślę, ewentualnie jeżeli macie jakieś rady, wskazówki, jakby je właśnie włączyć, żeby też nie przedobrzyć trochę, to koniecznie dajcie znać, bo no strasznie mnie to serum ciekawi, a w tej chwili właśnie jako serum do twarzy właśnie będzie szło to serum z witaminą C. Z tej serii z witaminą C jest jeszcze krem do twarzy, natomiast kremu do twarzy nie dostałam, więc nie będę Wam w stanie za bardzo nic o nim powiedzieć, ale serum i ten olejek na pewno tak. No a za jakiś czas właśnie ten krem pod oczy. No i tyle jeśli chodzi o paczki. Teraz przechodzimy do zakupów i tydzień temu była promocja w Bath & Body Works, gdzie świece były przecenione na 55 zł ze 120, bo one kosztują 119. Ja pamiętam czasy, kiedy te duże świece kosztowały poniżej 100. Nie wiem, czy nie kłamię mówiąc 79, ale może kłamię, może przeginam, ale pamiętam, że one były poniżej 100 zł. Teraz 120, więc ja zdecydowanie kupuję je wtedy <laughs> i tylko wyłącznie wtedy, kiedy jest promocja. I jak już jechałam do Bath & Body Works, to już widziałam stories u Zuzi La Make-up Ebeli, która była dzień wcześniej, wieczorem. I już nie było na przykład większości takich zapachów jesiennych, czy typu dynia, żurawina, jabłka, coś tam, coś tam. Więc już wiedziałam, że niestety nic takiego nie kupię. Ale mimo wszystko pojechałam. Chciałam szczerze mówiąc kupić swój ulubiony zapach, czyli aromaterapii eukaliptus mięta. Niestety żadnej ze świec aromaterapii nie było. Nie wiem, czy jest jakaś zmiana Czy o co chodzi. W tej chwili z tyłu ze sobą palę jeszcze świecę z zeszłego roku, która to jest chyba Pecan Waffles czy coś takiego, ale zdecydowałam się na zakup trzech świec, które są powiedzmy takie całoroczne, bym powiedziała, chociaż pewnie bardziej może na takie lżejsze miesiące. Między innymi zdecydowałam się na zakup Lemon Mint Leaf, czyli dokładnie tak jak sama nazwa wskazuje, jest to po prostu cytryna z miętą, głównie czuć cytrynę i potem dopiero jest taki, wiecie, taki miętowy, lekki zapach. Jeszcze jej w ogóle nie paliłam. Druga świeca, na którą się zdecydowałam, to jest Eukaliptus Spring, bo no, ja chciałam jakiś eukaliptus z miętą, ale nie było, więc mam tutaj rozdzielone. I to jest właśnie taki... Poleciała mi pokrywka. I to jest właśnie zapach eukaliptusa, ale potem takiego świeżego powietrza. Nie ma tutaj właśnie tej drugiej nuty mięty, takiej powiedzmy oczyszczającej, tylko jest taki świeży, lekki zapach. To jest taki lżejszy zapach eukaliptusa. Jak widzicie, też jeszcze go nie paliłam. No i trzecia świeca to jest świeca, której akurat tego Eukaliptus Spring nie miałam. Lemon Mint kiedyś miałam, podejrzewam chyba może ze 2 albo 3 albo 17 lat <laughs> temu, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że chyba kiedyś miałam. No i ostatnia świeca to też świeca, której nie miałam. Zdecydowałam się na Basil Green Tea, czyli po prostu bazylia z zieloną herbatą. I ten zapach już paliłam. On jest taki bardzo nieoczywisty, nie umiem go za bardzo Wam opisać, bo to jest taki zapach z jednej strony lekki, rześki, jak właśnie takie powiedzmy świeże pranie, ale z drugiej strony on ma taką podnutę takiego jakby lekko ciepłego zapachu, lekko, może to ta bazylia, powiem Wam, że nie mam pojęcia, nie umiem Wam za bardzo opisać, ale jest to taki nieoczywisty zapach, bardzo ciekawy. Ja go paliłam właśnie któregoś razu wieczorem, bardzo, bardzo fajny zapach i nie jest taki jakby obciążający, w sensie wiecie, nie robi się taki zbyt intensywny, tak więc zdecydowałam się tylko na te trzy świece, bo większość zapachów innych mi nie pasowała. Coś zawsze było nie tak, a poza tym stwierdziłam, że no na siłę nie będę kupować. Te trzy były takie właśnie fajne, które mi się spodobały. No i w ogóle pojechałam też do Złotych Tarasów, bo ja byłam w Złotych Tarasach, bo to już jest jedyne miejsce na razie w Warszawie, gdzie jest w ogóle Bath & Body Works. Kiedyś jeszcze było w Galerii Mokotów, ale zlikwidowali. Miałam nadzieję, że likwidują, dlatego że otworzą się na przykład w Galerii Młociny, gdzie mam o wiele bliżej, bo mieszkam na Bemowie, więc na Młociny mam bardzo blisko. Ale niestety nic się takiego nie otworzyło. W każdym razie pojechałam, bo też w Sephorze odbierałam swoje zamówienie i już w środę mogłyście widzieć film z testem paletki. Jest to paletka Too Faced Born This Way The Natural Nudes, czyli paletka właśnie typowo matowa. Otwórz się, otwórz. Typowo, nie matowa, co ja mówię, typowo neutralna paletka, tak ona wygląda. Ja robiłam z nią makijaże, to nie jest żadna nowa paletka na rynku, nic takiego, wiecie, czego byśmy już nie widzieli 50 tysięcy <laughs> razy na YouTubach, ale była bardzo fajna promocja, dlatego że ta paleta była przeceniona z 200 zł na 153. No i Sephora jeszcze włączyła promocję dodatkową 23% po prostu na makijaż na wszystkie marki. No i ta promocja wchodziła na obniżone produkty, tak więc tą paletkę można było upolować za 118 zł. Tak więc stwierdziłam, że za 118 zł to bym chciała ją wypróbować. Tak więc jeżeli jesteście ciekawe mojej opinii na temat tej paletki, to zachęcam Was, żebyście zobaczyły właśnie środowy film. No i przy okazji zdecydowałam się też na zakup korektora, bo też był przeceniony i jeszcze wchodziła na niego promocja, tak więc duży korektor Tarte można było kupić za 78 zł. I po prostu zdecydowałam się na tę wersję kremową, ponieważ tamtą klasyczną znam w kolorze 12B. Jeszcze nawet go, słuchajcie, nie otwierałam. Na razie leży i czeka na swój moment, bo no jakoś tak po prostu jeszcze, wiecie, odłożyłam go i szczerze mówiąc zapomniałam i dobrze, że sobie <laughs> przypomniałam, żeby go wyciągnąć. No i też z produktów, które już mogłyście u mnie widzieć na kanale, na przykład we vlogu, to między innymi zakupy z The Body Shop. Kupiłam dwie maseczki z tych właśnie takich masek w słoiczkach dużych. Zdecydowałam się na nowy słoiczek tej maski kawowej, bo ja ją bardzo lubię. To jest taka maska, która w zasadzie ja nie bardzo widzę, żeby ona jakkolwiek działała na moją skórę, ale ja ją po prostu lubię, bo lubię zapach kawy, ona jest delikatnie peelingująca. Czasami sobie używam jej rano, czasami sobie używam jej wieczorem, w zależności, więc to jest po prostu taka maska, która poprawia mi nastrój. Nie powiedziałam, że poprawia jakoś, wiecie, kondycję mojej skóry, ale poprawia mi nastrój, a że była promocja i one były przecenione ze 100 na 60 zł, to dlatego się zdecydowałam właśnie kupić, bo jedno opakowanie właśnie mi się kończy. No i kupiłam też nową maskę, maskę dyniową. Jest to maska tak zwana 5-minutowa pod prysznic. Nie byłam za bardzo zadowolona pod prysznicem, bo ją się bardzo ciężko zmywało pod tym prysznicem, ale więcej Wam powiem w podsumowaniu miesiąca, jak sobie jeszcze jej może kilka razy chociażby użyję, żeby w ogóle wiedzieć, jak moja skóra wygląda, jak reaguje po niej. I wiecie, po prostu, no nie wystarczy tylko po pierwszym użyciu. Natomiast jeżeli Was interesuje jakby moje pierwsze wrażenie, to zostawiam Wam odnośnik do vloga, gdzie właśnie używałam tą maseczkę oraz dokupiłam sobie po prostu taki płyn do wanny. Mieszkam tutaj 2 miesiące, jeszcze ani razu się nie kąpałam w wannie. W sensie nie leżałam w wannie, bo tak to się po prostu kąpię pod prysznicem. Więc, ale stwierdziłam, że na te momenty, kiedy zechce mi się kąpać w wannie, to kupię sobie jakieś takie coś, co będzie można wlać do tej wanny i kupiłam takie właśnie Mango Bath Blend. Nie mam pojęcia, czy to jest dobre. Nie mam pojęcia, czy to w ogóle cokolwiek robi. Pachnie bardzo fajnie, naprawdę pachnie jak mango lassi, po prostu zapach ma zarąbisty. Zobaczymy, tak jak mówię, jeszcze nie używałam. To już u mnie leży tak ze 2 tygodnie, ale ja jakoś tak ciągle, ciągle jakoś nie mogę tak zrobić sobie tej wanny. Nie, może w końcu przyjdzie taki moment, że zdecyduję się, dobra, dzisiaj będzie ten dzień, walnę sobie maseczkę, pójdę do wanny i w ogóle, wiecie, się tak zrelaksuję. Natomiast jeszcze ten dzień nie nastał. No i zbliżamy się do końca, bo ostatnie moje zakupy to są zakupy ze strony Eveline i co ciekawe, jak kupowałam, jak robiłam te zakupy, to na stronie Eveline było taniej niż w Rossmannie. Natomiast teraz jak nagrywam, to widzę, że w Rossmannie jest jeszcze taniej niż było, jak ja kupowałam na stronie Eveline. Tak więc luknijcie sobie po prostu, gdzie Wam się bardziej opłaca. Ja kupiłam kilka rzeczy dla siebie, ale kupiłam też rzeczy dla mamy i to jest między innymi dla mamy.
Głównie kierowałam się tym, że to jest w pompce, więc po prostu pod prysznicem, jak moja mama potrzebuje szybko umyć głowę, użyć odżywki, to to jest po prostu wygodne, bo nie musi podnosić, tylko naciska dłonią. Takie rzeczy też mają znaczenie. Kosztowało to, nie wiem, 14 zł i szampon i odżywka mają po pół litra, tak 500 ml każde. Więc po prostu stwierdziłam, że jak już robię zakupy na stronie Eveline, to takie coś mogę mojej mamie wziąć. Dla siebie z takich jeszcze szybkich, mało YouTube'owych rzeczy, czyli kremy do depilacji. Ja kremów do depilacji Eveline używam, nie wiem, naście lat już. Kiedyś używałam Veet, potem było jakieś inne. I już dawno, no może naście lat to może nie, ale tak myślę, że jeszcze sprzed czasów YouTube'a to spokojnie, bo one są po pierwsze tanie, po drugie w przypadku moich włosów akurat są bardzo skuteczne i nie podrażniają aż tak bardzo, znaczy w zasadzie w ogóle nie podrażniają ani okolic intymnych, ani w ogóle pach, ani nic z tych rzeczy, tak więc w zasadzie używam jakiegokolwiek, który jest w danym momencie na promocji. Teraz akurat wzięłam w czerwonym opakowaniu, miałam też te w zielonym opakowaniu. Dla mnie to jest jeden pies. W zasadzie po prostu jakikolwiek krem do depilacji z Eveline ja bardzo polecam. Jeżeli szukacie jakiegoś kremu do depilacji, to one są naprawdę bardzo dobre i też czasami można je dorwać w ogóle w promocji w Rossmannie za 8 zł, 11 zł. Tak więc wiecie, no to nie jest jakiś majątek, porównując jak kiedyś właśnie te kremy do depilacji Veet kosztowały, nie wiem, po 40 zł. A będę jednak osobą troszeczkę większą, to na przykład powiedzmy, żeby tak wydepilować się od kostki aż po udo, no to w zasadzie tak z pół tej tubki szło, więc to wcale nie była taka tania, tania sprawa. Teraz z tymi kremami to w ogóle nie ma problemu. No i kolorówka, jeśli chodzi o kolorówkę, to tak, po pierwsze zdecydowałam się na zakup dwóch kredek. Jedna kredka to jest taka zwykła, po prostu cienka kredka do oczu, a druga to jest pisak, dlatego że po prostu byłam bardzo ciekawa. Ostatnio miałam pisak z Urban Decay i całkiem fajnie się sprawdzał, natomiast no stwierdziłam, że wypróbuję, bo to jest chyba nowość w Eveline, tak mi się wydaje, że to chyba było w nowościach. Tak więc po prostu kupiłam sobie dwie kredeczki. Ja tą, jak wiecie, mam też kredkę Eveline 3 w jednym taką. Bardzo ją lubię, jest bardzo fajna, tylko jest bardzo mocna. Ona nie ma takiego delikatnego koloru, więc muszę tutaj z nią uważać. Dodatkowo też wzięłam korektor Eveline Wonder Match, czyli tej właśnie z tej serii, z której był podkład. Podkład u mnie się, powiem Wam, średnio sprawdzał, ale zobaczymy, jak się będzie sprawdzał korektor. Bardzo ładne ma opakowanie. Trzeba przyznać, że jednak tutaj, jeśli chodzi o opakowania, to i podkład, i korektor naprawdę Eveline zrobiło fajne opakowanie. Zdecydowałam się również na różorozświetlacz, bo szczerze mówiąc, znaczy to jest rozświetlacz, ale nie wiem, jak to wypadnie na mojej skórze. Bo to podpatrzyłam akurat u Ady Grodkowskiej. Ona używała właśnie tej trójki, to jest taki różowy, czy on ma jakiś rose gold po prostu. I widzicie, zobaczcie, no on jest po prostu centralnie różowy, ale on ma złoty, o, teraz widać, ma złoty połysk. Tak więc no bardzo mnie on interesuje. Dobra, użyjmy sobie, widzicie? On taki może być naprawdę całkiem ciekawy, tylko teraz, żeby jakoś bluzki nie pobrudzić, może jakoś tutaj Spróbujmy. Jak go tak rozsmaruję. No blask wydaje mi się, że daje taki złoty. No jestem bardzo ciekawa. To może być taki fajny produkt. U mnie pewnie raczej taka hybryda na zasadzie różo-rozświetlacza, ale bardzo mi się on spodobał. Tak więc stwierdziłam, że sobie go w takim razie dorzucę do koszyka. No i ostatni produkt, czyli Varieté podkład w pudrze. Bardzo wiele z Was pytało mnie, czy go widziałam, co sądzę i czy go będę testować i tak dalej. Więc na początku w ogóle nie chciałam i nie byłam za bardzo nim zainteresowana. On musi niestety, słuchajcie, troszeczkę poczekać, dlatego że teraz, kiedy mam wyrzut ŁZS-u i moja skóra jest dosyć sucha, to takie podkłady w pudrze po prostu no, nie będą dobrze wyglądać, tak? No centralnie po prostu wszystko będzie widoczne, więc tutaj jakby no dajcie mi chwilę na wypróbowanie go. Wzięłam go oczywiście w kolorku 1, czyli najjaśniejszym. Zobaczymy, popróbuję go, może użyję go czasami pod oczy, bo ja czasami jak robię taki make-up, no make-up, czyli po prostu, nie wiem, potrzebuję troszkę lepiej wyglądać, bo na przykład będę na kamerce, ale nie potrzebuję nakładać pełnego makijażu. Popróbuję sobie go i za jakiś czas dam Wam znać. Nie wiem, czy będę nagrywać taki typowy test tego, szczerze mówiąc. Raczej może gdzieś w jakichś właśnie sobie filmach go będę przemycać, czy też po prostu gdzieś tam sobie będę go używać. No i jako gratis, ponieważ skorzystałam z kodu ADY, bo akurat się po prostu łapałam na ten kod. Nie to, że to chciałam, ale skoro było, skoro można było wziąć, to po prostu dorzuciłam do zamówienia ten błyszczyk powiększający usta z kwasem hialuronowym o zapachu czekolady. Ja tych błyszczyków nie lubię, po prostu stwierdziłam, że skoro jest taka opcja, to go dorzuciłam i będzie na rozdanie dla Was, po prostu jako taka dodatkowa rzecz, bo powiem Wam tak, jeżeli mam możliwość gdzieś dostać jakiś gratis i mogę się jakoś tak, wiecie, tym podzielić, to ja zawsze z chęcią robię, bo gdyby nie Wy, to po prostu jakby kanał nie miałby sensu, no to tu się dużo nie ma co oszukiwać. Więc staram się właśnie jakoś tak, wiecie, to wykombinować, więc znowu, chociaż ja tych błyszczyków nie używam, nie lubię, ja nie lubię mrowiących błyszczyków, no to wiem, że dużo osób je lubi, więc stwierdziłam, mówię, dobra, skoro dają gratis, to poproszę i będzie po prostu dla Was na rozdanie. Mam nadzieję, że on ma jakąś długą, długą datę ważności. Tak, do 23, tak więc spoko. No dobra, słuchajcie, i to tyle, jeśli chodzi o ten haul, tak więc jak widzicie, troszkę rzeczy, które już mogłyście u mnie widzieć, ewentualnie pokazywałam Wam na Instagramie, tak więc jeżeli mnie tam śledzicie, no to pewnie część rzeczy już widziałyście. Jeżeli mnie tam nie śledzicie, to zachęcam Was gorąco tutaj i odnośnik też macie w opisie na dole, bo między innymi właśnie można było wyhaczyć tą paletkę, bo ją było można wyhaczyć tylko przez wieczór. Na następny dzień już się Sephora zorientowała, że niestety wchodzi podwójna promocja i to wyłączyli. Ale na szczęście nie anulowali zamówień, które zostały złożone, tak więc jeżeli Wam się udało, to super, bardzo się cieszę, jeżeli Wam się nie udało, to może się jeszcze uda, a jeżeli nie, no to gorąco Was zachęcam po prostu, żebyście mnie śledziły na Instagramie i wtedy może jakieś inne promocje jeszcze się uda wyhaczyć. Tak więc wszystkie rzeczy macie podlinkowane na dole, macie podlinkowany też cały mój makijaż, szczególnie pewnie pomadkę.
Opowiem Wam, że ostatnio mam właśnie taką fazę na mocniejsze usta, bo to jest jesień, więc jakoś tak zaczęłam właśnie bardziej ciągnąć w kierunku takich ciemniejszych kolorów. Nie są one łatwe w użyciu, bo jednak trzeba się troszeczkę namęczyć, żeby wszystko równo zrobić. No i ten problem, jeżeli jest się takim bladym jak ja i generalnie Wasze usta są bardzo blade, to na przykład to, na co ja zawsze zwracam uwagę, to to, że jak mówię, to widać to odcięcie pomadki. No nie dam rady jej nałożyć, że tak powiem, strasznie głęboko do środka i po prostu widzę właśnie takie ten. Jeżeli na przykład dociągnę ją tutaj do kącików, jak mówię, to jak zamknę usta, to wyglądam jak Joker, dlatego że mi tutaj te kawałki jakby... To jest bardzo skomplikowane, tak więc nie jest to taka prosta sprawa, ale miałam ochotę po prostu dzisiaj na ciemne usta, tak więc są ciemne usta. Więc wszystko macie podlinkowane na dole, jeżeli coś Was interesuje, to po prostu zajrzyjcie do opisu. Przypomnę, że w La Rose macie teraz 20% rabatu na polskie marki, więc może coś Wam wpadło w oko, albo może macie swoje hity i na przykład zdecydujecie się coś kupić. Jeżeli tak, to napiszcie, co też takiego polecacie, może ja po prostu się na coś zdecyduję. Tak więc dziękuję Wam w takim razie serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, więc jeżeli tak, to poproszę o kciuka do góry. Czekam na Wasze komentarze i do następnego filmu. Na razie, pa pa!